Za nami bardzo ciekawa sesja na G P W, ponieważ w poniedziałek, dziewiątego grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku na rynku przewinęło się na WIG dwadzieścia ponad miliard złotych. Cztery spółki z indeksu WIG dwadzieścia miały obroty na ponad sto milionów złotych i już za chwilę przeanalizuję tą sesję. Michał Palaczyk, Squaber, a to są sygnały dnia. Jednak dla inwestorów giełdowych i europejskiej gospodarki możliwe, że w ten weekend zdarzyła się jeszcze ważniejsza i na pewno jeszcze ciekawsza informacja, więc warto ją przeanalizować. Spójrzmy zatem na tą mapę. To jest stan Syrii i walk na jej terenie jeszcze z soboty, z siódmego grudnia, z godzin porannych. Stro-, strona rządowa kontrolowała dość sporą część terytorium, czyli ta na szaro. Rebelianci oznaczeni tutaj na zielono atakowali od północy i od południa. To, co jest na żółto, kontrolowali wtedy Kurdowie. Dokładnie dwadzieścia cztery godziny później okazało się, że mapka jest już nieaktualna. Dyktator Syrii Bashar el-Assad uciekł z, z, ze swojego kraju, a Syrią w tej chwili rządzą, albo w ogóle przejęli władzę, wygonili stary rząd, właśnie naznaczeni tutaj na zielono rebelianci. Drugą połowę kraju mają Kurdowie. W związku, no i są też lokalne miejsca, gdzie jest państwo islamskie jeszcze w tej formie, w której znamy je gdzieś z dwa tysiące szesnastego czy dwa tysiące siedemnastego roku. Innymi słowy, skończyła się trzynastoletnia wojna w Syrii, która była dla Europy i dla świata swoistym problemem. Z jednej strony pojawiło się wiele mm, uchodźców na terenie Unii Europejskiej, z drugiej strony była to jedna z największych klęsk humanitarnych współczesnego świata, masowe ludobójstwa i wszelkie tego typu procesy. Wielu w związku z tym jest straszliwie, mm, straszliwie pozytywnie nastawionych do przyszłości. Jednak pamiętajmy, że to jest problem. Problem z tej perspektywy, że jeżeli spojrzymy na historię takich rebelii, które toczyły się w krajach północy Afryki, czy na przykład na Bliskim Wschodzie, nie mamy dobrych, dobrego tak zwanego, jak to mówimy na giełdzie, track recordu, czyli dobrych danych historycznych. Najbardziej pozytywne z Tunezji, gdzie po dość spokojnym przewrocie um, udało się ukonstytuować rząd, który ma jakieś społeczne poparcie, a kraj funkcjonuje w miarę normalnie. Mamy też z drugiej strony przykład y, totalnie odmienny, czyli Libię, na terytorium której do dzisiaj toczy się y, wojna. Krajem rządzą trzy albo nawet więcej frakcji i panuje tam totalny rozgardiaż. Niestety tych gorszych przykładów jest trochę więcej, więc obserwujmy sytuację i szczególnie Unii Europejskiej powinno zależeć, żeby sytuację uporządkować, żeby ukonstytuował się jakiś rząd, któremu w miarę wszyscy ufają i który stara się rozwijać kraj. Pamiętajmy, że wojna na terenie Syrii nie była tak prosta jak w wielu innych krajach, które, które zbuntowały się przeciwko swoim rządom w dwa tysiące dwunastym, trzynastym czy czternastym roku. Na terenie Syrii Gdzieś u początku tej wojny pojawiło się wiele projektów infrastrukturalnych, którym, na, na którym zablokowaniu zależało wielu. Przez Syrię miały prowadzić gazociągi i ropociągi z krajów Bliskiego Wschodu, z Bahrajnu, Kataru czy Arabii Saudyjskiej. Na mapie chińskiej Syria też była jednym z państw, przez które miał przebiegać jedwabny szlak. Pamiętajmy, że przez teren Syrii przebiegały koleje jeszcze pięćdziesiąt lat temu aktywnie przewożące ludzi w bezpiecznych połączeniach pomiędzy Bagdadem, czyli Irakiem, a na przykład Turcją. Zatem był to kraj, który był węzłem komunikacyjnym, a miał być też węzłem transportu ważnych węglowodorów, węglowodorów dla, dla Unii Europejskiej. Zatem jest to z jednej strony szansa dla Unii Europejskiej, z drugiej strony no, najważniejsze jest ustabilizować sytuację i nie dopuścić do tego, aby pojawiły się po raz kolejny siły, które mogłyby te, tego typu projekty, czy w ogóle stabilność na tym terenie zmącić. No i pamiętajmy, że każdy kolejny projekt infrastrukturalny, który się pojawi, może spowodować, że znowu pojawią się poza syryjskie siły, które będą podburzały do wojny domowej, a tam pamiętajmy, że podział spo-, podziały społeczne cały czas będą. Pamiętajmy także o tym, że kraj musi się ustabilizować również pod względem ekonomicznym i na tym zależy również Unii Europejskiej, która no, jest żywo zainteresowana tym, aby nie działy się dalsze ludobójstwa i ucieczki ludzi z tamtych terenów. Zauważmy, że ma porównanie tylko do dwa tysiące dwudziestego roku stanu populacji w ciągu dziesięciu lat pokazuje, że w okolicach Aleppo, prawie doszczętnie zdemolowanego, czy środkowego biegu rzeki Eufrat, zauważymy wyraźny spadek ludności. To są te kraje, to są te miejsca w Syrii, gdzie były prowadzone największe wojny oraz gdzieś na, na, na wybrzeżu Morza Śródziemnego. Obserwujemy tę sytuację. Ona jest również wa- ważna z perspektywy Europy, również z perspektywy gazu, ponieważ tu już prosta droga z Turcji przez Syrię prowadzi do Bułgarii, a z Bułgarii do Austrii, gdzie wielkimi hubami gazowymi, które już istnieją, można dalej transferować ten właśnie ważny surowiec energetyczny. Przejdźmy do tematów dalej od surowców energetycznych, ale związanych z istotnym dla Polski i Niemiec sektorem stalowym. dziewięć, osiem miesięcy temu w kwietniu alarmowałem, że problemy pojawiają się na rynku stalowym i szykują się spadki. To była, to była, to był początek kwietnia zeszłego roku i od tamtego czasu Cognor spektakularnie po szybkim wzroście związanym z kontraktem zbrojeniowym załamał się następnie czterdzieści procent. Wspominałem o tym, że w branży stalowej dzieje się źle i że czekają nas kłopoty. Dziś scenariusz się zdezaktualizował, wypełnił i trzeba na Cognor i na cały rynek stalowy spojrzeć nowym okiem. W Chinach było źle i wciąż jest dość źle, natomiast na Cognorze pojawiła się mocna kontra wzrostowa związana z kolei z inną informacją, którą przekazywałem również w sygnałach dnia odnośnie tego, że Możliwe, że będzie mniejszy import stali z Ukrainy, co może powodować mocne podbicie również na polskim rynku stalowym. To dziś się realizuje, natomiast w krótkim terminie spodziewam się mocnej cofki na Kognorze, ponieważ po wielkim trendzie spadkowym i bardzo mocnym, trochę zbyt szybkim odbiciu należy nam się tutaj solidna korekta. Oczywiście rynek stalowy będę monitorował, czy tam pojawiło się coś więcej niż krótkie informacje, może zmieniło się coś fundamentalnie, tego jeszcze dziś nie widać, jeżeli to się stanie, oczywiście w sygnałach dnia ta informacja się pojawi. W sygnałach dnia teraz będzie o budżecie polskim, ponieważ w zeszłym tygodniu przez polski parlament przeszedł budżet na dwa tysiące dwudziesty piąty rok z rekordowym deficytem około dwustu miliardów, ponad dwustu miliardów złotych. Innymi słowy, Polska będzie wydawała w najbliższym roku ponad czterdzieści osiem procent swojego P K B. To jest budżet oczywiście krajowy plus budżet samorządowy i wszystkie agendy, ponieważ w Polsce nawet dwadzieścia procent wszystkich pieniędzy wydaje się za pomocą różnego typu agend, czy też pozyskuje się tam pieniądze, jak niegdyś w czasie kowida P V R, czy z-, m, wszystkie instytucje związane z drogownictwem, które same na własny rachunek generują dług i go potem wydają, czyli, ym, czyli tutaj mamy tematy związane i z B G K-iem, i z G D I K-ą. Jeżeli spojrzymy na tą, na tę tabelę, która pokazuje, jak dużo P K B wydajemy, czyli innymi słowy, jak dużo musimy pozyskać w formie długu czy podatków, sytuacja robi się dość niepokojąca, ponieważ przed nami jest już tylko Chorwacja, a potem seria pięciu krajów, które mają bardzo problemy duże z rozwojem i są krajami, gdzie rozrzucanie pieniędzy i niegospodarność kraju jest porażająca. To Włochy, Austria, Belgia, Finlandia czy Francja. Jeszcze najlepiej z tych krajów jest Finlandia, ale przykłady Francji mającej problemy z długiem, Belgii, gdzie wiecznie rząd nie może się dogadać i panuje rozgardiaż, Austrii, która nie jest zbyt konkurencyjna, i Włoch, które od wielu lat mają problemy na wielu poziomach. To nie są dobre przykłady, idziemy w złą stronę. Powinniśmy równać do Słowenii czy na przykład Hiszpanii. W tych dwóch krajach następują mocne zmiany strukturalne, więc warto też obserwować tamtejsze giełdy. Idąc tym tropem dużych wydatków budżetowych, Money kropka p l czy na przykład F O R podliczyły, ile z pieniędzy jest przeznaczane na projekty, które nie wspierają wcale nad najbiedniejszych, przynajmniej w dużej części, lub w ogóle pojawiły się w ciągu ostatnich kilku lat. I tu mamy takie projekty jak babciowe, stosunkowo nowe osiemset plus, które pojawiło się zamiast pięćset plus, rentę wdowią, dobry start, trzynastą czy czternastą emeryturę. To wszystko są projekty, które powstały w ciągu zaledwie ostatnich pięciu, sześciu lat. Dodatkowo w najnowszym budżecie mamy pozycję taką jak Fundusz Inwestycji Kapitałowych. Nam giełdowcom przychodzi, przychodzą na myśl pozytywne rzeczy, ale jednak to nie jest fundusz związany z inwestycjami.
Te czysto kapitałowymi to po prostu przejmowanie przez państwo konkretnych spółek zbrojeniowych lub ich organizowanie. Mamy tutaj także wydatki na górnictwo, szczególnie te, które jest po prostu nierentowne, albo na V A T dla branży beauty, który z takiej szerokiej perspektywy no, nie, nie, nie jest jakimś skokiem rozwojowym. To nie jest coś, co nam dodaje jeszcze więcej mocy w naszej gospodarce. Ogólnie F O R podliczył, że można by ściąć wydatki o dwieście miliardów, gdyby ograniczyć socjal. A gdyby go ograniczyć tylko dla tych najbogatszych, którzy go, powiedzmy sobie szczerze, no, zupełnie nie potrzebują, wydatki budżetowe można by ograniczyć o sto miliardów. Ale idąc tropem dwustu miliardów, warto odnotować, że ta cyfra pojawia się dwieście miliardów złotych lub euro w ostatnim czasie w mediach dość często. Również o takiej kwocie mówiła minister, która wspomniała, że mamy dwieście miliardów z K P O na wydatki. Warto zaznaczyć, że jeżeli przejrzymy sobie konkrety w tych wydatkach, to nie do końca jest tak, że jest to na wsparcie polskiej przedsiębiorczości, ponieważ niestety dużo z tych pieniędzy najprawdopodobniej wydaje się, że zostanie wyla- wylane znowu na asfalt po drogach, których niekoniecznie wiele kierowców będzie jeździć, albo na wymianę kostki brukowej przed urzędem gminy, która już i tak jest dobrej jakości. Jeżeli wydalibyśmy te dwieście miliardów złotych w sposób naprawdę wspierający przedsiębior- przedsiębiorczość w Polsce, to moglibyśmy liczyć naprawdę na mocne wyniki P K B w ciągu kilku lat. dwieście miliardów, tylko przypomnę, że to jest dokładnie tyle, ile wartość dziesięciu największych spółek z WIG dwadzieścia. To są ogromne pieniądze i one mogłyby wspierać rozwój kolejnych takich firm w Polsce, jak już nasi czempioni z rynku, którzy gdzieś w jakiejś części wspierali się również jakimiś rządowymi dotacjami, choćby spółki związane z infrastrukturą jak Budimex, czyli nasz narodowy czempion, czy Intercars, a także wciąż poszukujemy naszego narodowego blockbustera w dziedzinie leków. Tam też są potrzebne pieniądze, które mogłyby iść między innymi z K P O. Idąc tropem dwustu miliardów złotych, ten dług, który pojawi się w przyszłym roku, to około ponad dwieście miliardów złotych. Instytucje związane z analityką bankową wskazują, że dwieście miliardów złotych to jest ta kwota, którą będą musiały odebrać polskie banki w ramach kupienia tego długu. Polski podatek bankowy skonstruowany jest w taki sposób, że bankom najbardziej opłaca się inwestować w rządowy dług. Innymi słowy, my odkładamy pieniądze na rorach w bankach albo na lokatach, a banki w Polsce za to coraz częściej nie udzielają wcale kredytów, tylko właśnie kupują dług rządowy. Czyli tak w zasadzie to i tak kupujemy dług rządowy, jeżeli trzymamy pieniądze w banku, tylko że nie robimy tego na własny rachunek, a na rachunek banku, a bank oczywiście nie płaci nam tego samego, co Skarb Państwa, zatem jeżeli trzymamy duże pieniądze gdzieś na koncie bankowym, trzeba się zastanowić, czy na pewno to jest najlepsze miejsce do trzymania, skoro i tak banki lokują to w rządowym długu. No i z tej perspektywy warto też pamiętać, że to może impaktować na inwestycje giełdowe, ponieważ Taki, taka konstrukcja podatku bankowego powoduje nieidealną alokację z perspektywy czysto ekonomicznej pieniędzy, które są w polskich bankach. Idąc tropem dwustu miliardów, na sam koniec tym razem dwieście miliardów euro i to już jest pozytywna informacja, ponieważ jest to informacja o tym, że polski majątek, takie rezerwy Polski, nazwijmy to kolokwialnie, jako majątek, wynoszą dwieście miliardów euro, czyli to jest to, co N B P ma na, powiedzmy, uwierzytelnianie Polski w oczach zagranicznych inwestorów, czy na przykład stabilizowanie waluty. Innymi słowy, nawet jeżeli jakiś zagraniczny inwestor stwierdzi, hmm, ta polska, ta polska gospodarka nie rozwija się tak szybko, jest trochę zadłużona, mamy swoje, sporo swoich problemów, to wtedy N B P mówi, hej, mamy wielki majątek, my gwarantujemy, że państwo spłaci ci te pieniądze, bo my po prostu jesteśmy bogaci. Może i żyjemy ponad stan, ale przy okazji jesteśmy realnie dość bogaci. I to jest pozytywna informacja, nasze rezerwy są też dość mądrze ulokowane, cokolwiek nie powiedzieć, bo o N B P tą część swojej pracy w ostatnich latach wykonał dobrze. I spoglądając jeszcze na jedną ciekawą informację, może nie najświeższą grafikę, ale odnośnie tego, jak wygląda bogactwo w krajach Unii Europejskiej i Wielkiej Brytanii, w miastach, w tych w krajów, w tych miastach, w których żyje przynajmniej milion osób. Czyli mamy tutaj kraje z Unii Europejskiej i z Wielkiej Brytanii, z miast, z których mamy wyłącznie miasta z liczbą osób ponad miliona. Z Polski tu się znalazł także Kraków, choć oficjalnie on gdzieś ślizga się po tej granicy miliona mieszkańców. Mamy tu porównanie tego, jak wygląda jakby bogactwo tych osób, czyli P K B tak naprawdę na osobę w tym mieście. I co ciekawe, Warszawa jest tu niezwykle wysoko, ponieważ w takich statystykach mieści się w top dziesięć europejskich, obok kilku niemieckich miast, obok Sztokholmu szwedzkiego, Wielka Brytania reprezentuje Londyn, Francję, Paryż, Amsterdam, czyli Holandia i znowu najbogatsze w Europie Niemcy. Także tu jesteśmy w totalnej elicie. Z polskich miast jeszcze pod koniec tego notowania znajduje się Kraków, który jest na poziomie Leeds i Glasgow. Innymi słowy pokazuje to jeszcze bardziej, że w Polsce tak naprawdę mamy planetę Warszawę i długo, długo nic, potem Kraków, a tak naprawdę poza tą top szóstką największych miast, no to sytuacja wygląda pod względem P K B zupełnie inaczej. I tym pozytywnym akcentem zakończmy ten panel bardziej makroekonomiczny i spójrzmy na twardą giełdę. W tej chwili widzisz indeks S and P pięćset, który znalazł się po raz kolejny w bardzo ciekawym miejscu, ponieważ widzisz niebieski kanał wzrostowy, który był wielokrotnie przynajmniej od góry nieprzebity ani raz i podrysowywany przez indeks jeszcze w S and P pięćset jeszcze w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, potem był sprawdzony w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku i dwa tysiące dwudziestym czwartym kilka tygodni temu. I dziś docieramy do tego górnego ograniczenia. Opcje są oczywiście dwie. Albo spektakularnie, przynajmniej na chwilę, wybijamy ten kanał wzrostowy, tak jak miało to miejsce jeszcze w sierpniu, kiedy indeks S and P pięćset spektakularnie dojechał do dolnego ograniczenia tego trendu, albo tak jak to miało miejsce w zeszłym roku w październiku, kiedy nawet go przejechał, albo ruszamy do góry i podbijamy, przebijając go właśnie w stronę nawet sześć trzysta punktów. Innymi słowy, S and P pięćset jest w miejscu decyzyjnym. To tutaj odbędzie się ten, to ważenie kapitału. Czy jest dość pieniędzy, żebyśmy popłynęli jeszcze wyżej? Czy wyżej popłynie indeks WIG dwadzieścia, który dotarł do ważnych poziomów, które handlowaliśmy jeszcze miesiąc, dwa czy trzy miesiące temu, czyli poziomów powyżej dwa tysiące dwieście osiemdziesiąt pięć punktów, które jest bardzo mocnym wsparciem, które dość fajnie zadziałało w ciągu ostatnich dni jako miejsce, które przytuliło indeks i potem wypchnęło go dłużej. Dzisiaj jesteśmy na dwa tysiące trzysta punktów i sytuacja wygląda niezwykle ciekawie, ponieważ czysto technicznej perspektywy należałoby nam się kilka dni korekty, lekki zjazd i kolejny atak wzrostowy do dwudziestego grudnia na zamknięcie serii kontraktów terminowych, gdzie co prawda nikt specjalnie spekulacyjnie nie handluje długiej pozycji, ale jednak jest to zawsze dzień, gdzie i rozlicza się trochę, raczej mało, ale jednak opcji, no i trochę kontraktów terminowych, tym razem niezbyt dużo, ale jednak zawsze jest to kuszące miejsce, żeby rozliczyć duży wolumen po wzrostowym uderzeniu, które już od dołka ma ponad dwieście punktów, zatem tam mocny jest po stronie indeksu WIG dwadzieścia. Może pięćdziesiąt, może siedemdziesiąt punktów korekty i potem przydałoby się kolejne uderzenie, tym bardziej, że klimat ku temu jest. Są nowe spółki, które wracają na wzrostową kanwę. Dzisiaj na sesji K G H M piękne odwrócenie trendu za ostatnie dwa tygodnie, o którym więcej mówiłem w Squaberze w poniedziałkowym wydaniu analizy o godzinie dwudziestej, gdzie mówiłem już dwa tygodnie temu, że K G H M wygląda, jakby ubił dno i szykuje się do skoku. Ten skok nastąpił dzisiaj. Mocne L P P plus jeden przecinek sześć i mocny cyfrowy Polsat plus dwa przecinek cztery, który zbliża się wyraźnie do piętnaście pięćdziesiąt. To będą, to będzie prawdziwa próba kapitału. Dziś także mocny Orlen plus jeden przecinek osiem i J S W plus jeden przecinek sześćdziesiąt osiem, co ładnie wpisuje się w pozytywniejszy obraz branży stalowej, który pokazywałem dziesięć minut temu na przykładzie Cognoru. Czy mamy dzisiaj spółki spadkowe? Oczywiście, że takie są. Warto skupić się na tym, że dzisiaj na sesji no, niespecjalnie radziło sobie kilka firm, szczególnie tych, które ostatnio były dość defensywne, jak na przykład Orange na spadku dzisiaj o jeden dwadzieścia osiem, czy dalsza część korekty po zdobyciu dwieście złotych na C D Projekt. Dzisiaj mieliśmy taką chwilę, gdzie mieliśmy dwieście złotych, a potem cofnięcie. Również dwa banki, P K O S A i Alior na lekkim minusie. Możliwe, że jest to jakaś korelacja pomiędzy tym, że P K O S A kupi Alior wedle najnowszych informacji. No i jeszcze spójrzmy szerzej na sytuację na K G H M-ie, ponieważ bardzo ładnie wyglądający wykres sprzed dwóch tygodni zaczyna się materializować przy dość przyzwoitych obrotach na ponad sto milionów złotych. Dzisiaj dokładnie, nie, na K G H M-ie, przepraszam, nie było sto milionów złotych, tutaj te obroty, było dość dużo transakcji, czyli można wywnioskować, że w większym stopniu wchodzili detaliczni inwestorzy. W tej chwili powinniśmy w ciągu tego roku jeszcze zamknąć lukę spadkową na notowaniach K G H M-u. Z tej perspektywy wygląda to cały czas jako rzecz, na której może się wiele wydarzyć. Po drugiej stronie najgorsza spółka z dzisiejszej sesji, czyli rzeczony C D Projekt, który błyskotliwie odbił się od poziomu dwieście złotych. To na razie jeszcze nie wygląda jak jakiś mocny spadek, ale za-, musimy obserwować, co dzieje się na krótkich pozycjach. Wzrost obrotów na pewno jest związany z jakimś ruchem na krótkich pozycjach. Czy to oznacza, że tradycyjnie, jak to bywało przez ostatnich ponad trzy lata, przy dwieście złotych pojawiają się nowi shortujący i wszyscy chcą mieć K G H M na krótko, przynajmniej do stu złotych? Czy to jednak jest jakaś kapitulacja krótkich pozycji? W mojej opinii ta pierwsza opcja, że kapitał zagraniczny cały czas wychodzi z założenia dwieście złotych drogo, shortujemy, zamykamy połowę shorta przy sto pięćdziesiąt, a potem zastanawiamy się bliżej stu dwudziestu, co dalej z tym zrobić. Także w mojej opinii najbliższe dwa tygodnie to będzie ubijanie poziomu sto osiemdziesiąt dwieście złotych i prawdopodobnie to ubijanie nie, nie zakończy się przebiciem dwieście w górę, tylko jednak odwróceniem trendu. I M W I G czterdzieści, który dzisiaj nie wyglądał źle, jeżeli spojrzymy szeroko. Wiem, że ktoś już stwierdził, że patrzy na jakiś inny wykres albo że jest ze mną coś nie tak. M W I G czterdzieści dzisiaj nie wyglądał źle, jeżeli spojrzymy szeroko na indeks. Jego fatalny obraz wykresowy, który widzisz teraz, jest wygenerowany przez to, że dwie ważne spółki w tym indeksie, w zasadzie najważniejsze, czyli C C C i Żabka, spadały bardzo mocno przy dość sporych obrotach, ale reszta indeksu M W I G czterdzieści wygląda cały czas pozytywnie i warto na to patrzeć z tej perspektywy. Dlatego indeks M W I G czterdzieści pewnie generuje jakąś korektę, która może mieć jeszcze sto do stu pięćdziesięciu punktów, natomiast nie odwraca trendu, ponieważ jeżeli spojrzymy szerzej, to X T B na zero, Benefit z dużym udziałem na plusie, I N G na plusie, Tauron wraca po zeszłotygodniowych spadkach do wzrostów, handlowy z dużym udziałem na plusie, podobnie w okolicach zera Asseco również z dużym udziałem. Z tych oczywiście ważnych spółek C C C i Żabka na dużych minusach, ponad dwa, na C C C sześć procent, ale pamiętajmy, że C C C dołożyło nawet czterysta punktów wzrostu do indeksu M W I G czterdzieści w ostatnich zaledwie kilku miesiącach. Zatem nie jest to tak, że C C C teraz zabiera, no po prostu zmniejsza swój wkład w perspektywie kwartału do tego indeksu. No i zwróćmy uwagę na sytuację na C C C, to faktycznie po wynikach wygląda, jakby inwestorzy po przeczytaniu między wierszami wyczytali, że to jest ostatni taki mocny raport i mimo sezonu świątecznego i później wyprzedażowego, który nakręca wolumeny w sklepach, nie zrobimy już nic więcej, czyli otarcie się o dwieście dwadzieścia złotych. Na ten moment technicznie kończy układ wzrostowy. Obserwujemy, jak głęboka będzie ta, ta korekta, jakie będzie miała również obroty i czy pojawi się jakaś krótka pozycja. I na sam koniec jeszcze Żabka w układzie godzinowym, bo tu spółka jest dość niedługo na polskim parkiecie i tak naprawdę Żabka od ostatnich ponad dwustu godzin zrealizowała bardzo solidny układ wzrostowy, który dopiero dzisiaj zaczął być korygowany.
W zasadzie w ciągu wyłącznie jednogodzinowego spadku. Także tutaj byłbym cały czas pozytywny i sytuacja wygląda tak, jakbyśmy po korekcie na przykład do dziewiętnaście złotych czy dziewiętnaście pięćdziesiąt mogli rozpocząć atak na dwadzieścia jeden pięćdziesiąt, który znowu będzie dość swoistym problemem pod tym względem średnioterminowym, no ponieważ to jest ta cena debiutu. Tu jeszcze drobna korekta, to jest około stu siedemnastu godzin, w, w trakcie których pojawiły się jakieś formacje akumulacji na notowaniach Żabki, więc teraz około dwudziestu czterech do dwudziestu pięciu godzin sesyjnych powinna trwać korekta i kolejny układ wzrostowy. Innymi słowy, Żabka jest cały czas przez kapitał instytucjonalny traktowana pozytywnie. Wielu maklerów publikowało rekomendacje. Wielu powie, że rekomendacje są pisane jakimś, w ramach jakichś teorii spiskowych pod tezę, ale jednak te same biura maklerskie wyznaczały często Żabkę jako spółki do portfela na najbliższe miesiące czy nawet na przyszły rok. W związku z tym z tego będą rozliczane i tutaj nie będą się podkładać, nawet jeżeli ktoś jest zwolennikiem teorii spiskowych, że, że biura maklerskie robią coś na złość inwestorom indywidualnym, więc na Żabce wygląda to w miarę pozytywnie, a i cały M W I G czterdzieści przy okazji ustabilizowania Żabki znowu zacznie wyglądać dobrze. To były sygnały dnia. Michał Palaczyk, Squaber. Do zobaczenia, do usłyszenia za tydzień.